Cześć, witaj na kanale i Ty możesz zarabiać na wynajmie. Jak zapłacić ryczałt od przychodów ewidencjonowanych, a właściwie jak wpłacić? Masz dom, mieszkanie, wynająłeś je, uzyskałeś wpłatę od klienta, musisz zapłacić podatek. Jeżeli zamierzasz wybrać opodatkowanie ryczałtem, nie musisz składać do Urzędu Skarbowego żadnego oświadczenia, żadnego formularza. Po prostu pierwsza wpłata w danym roku na ryczałt jest równoznaczna z wyborem opodatkowania ryczałtem od przychodów ewidencjonowanych. Podatek płacisz od przychodu, czyli od kwoty uzyskanej z tytułu wynajęcia Twojej nieruchomości mieszkalnej. Przychód z tytułu najmu powstaje w momencie, kiedy otrzymujesz pieniądze od najemcy. Ryczałt od przychodów ewidencjonowanych z tytułu najmu wynosi 8,5% przychodu do kwoty 100 tysięcy złotych rocznie, 12,5% przychodu od nadwyżki ponad 100 tysięcy złotych rocznie. Przy okazji małe wyjaśnienie, wiedza dla opornych. Wynajmujący to jest ta osoba, która wynajmuje lokal najemcy, czyli wynajmujący to ty, jesteś właścicielem lokalu mieszkalnego, wynająłeś go, najemca to twój klient, czyli osoba, która od ciebie wynajęła. Jak płacisz, jak obliczasz i jak płacisz ryczałt? Zasadniczo ryczałt płaci się co miesiąc do 20 dnia każdego miesiąca następującego po miesiącu, w którym uzyskałeś przychód. Ale nie wiem, komu by się tak chciało. Nam się chce co kwartał, mamy taką możliwość i płacimy do 20 dnia miesiąca następującego po kwartale, w którym uzyskaliśmy przychody z tytułu najmu. Przechodzimy do kalendarza. Rok składa się oczywiście z 4 kwartałów. Styczeń, luty, marzec pierwszy kwartał, kwiecień, maj, czerwiec drugi. No i tu mamy trzeci i czwarty, ostatni kwartał. Załóżmy, że jesteśmy 17 października, mamy do 20 czas, żeby zapłacić zaliczkę za trzeci kwartał. Przyjmijmy, że wynająłeś nieruchomość w sierpniu od 24.
Najemca się wprowadził, zaczął wynajmować. Jak obliczyć kwotę podatku? Najemca mieszkał przez 8 dni sierpnia. Przy założeniu, że wynająłeś na przykład za 5200, podzielić przez 31 dni sierpnia, to Ci daje 167 zł 74 grosze za dzień. Za dzień razy 8 dni. W sierpniu uzyskałeś przychód w wysokości 1341,92. Za wrzesień najemca zapłacił za cały miesiąc. Dodajemy 5200. W trzecim kwartale uzyskałeś przychód 6541,92 groszy. Tą kwotę mnożymy przez 8, z tego bierzemy 8,5%, mnożymy przez 0,085, to jest 8,5%, równa się i to wychodzi 553 zł i 6 groszy. To jest Twoja kwota podatku. Jak zapłacić teraz? Jak wpłacić? Są dwa sposoby. Wchodzimy na stronę podatki.gov.pl e-Urząd Skarbowy, z tym, że płatności online Urzędu Skarbowego obsługują te banki. Jeżeli masz konto w którymś z tych banków, proszę bardzo, możesz zrobić przelew przez stronę Urząd Skarbowy. Jeżeli nie, to dalsza część tego filmu Ci pokażę, jak to zrobić. Logujemy się do Urzędu Skarbowego. Mamy sposoby logowania takie jak przez e-dowód, bankowość elektroniczna, przez Twoje dane podatkowe, gdzie musisz wpisać PESEL, kwotę przychodów, ale też mamy najprostszą chyba aplikacja mObywatel. Ściągasz sobie na telefon, logujesz się tam i w lewym dolnym rogu masz ikonkę skanuj kod QR. Skanujemy ten kod, potwierdzamy w telefonie i nam się loguje do naszego konta w Urzędzie Skarbowym.
Jesteśmy na koncie w Urzędzie Skarbowym. Wybieramy usługi. Z usług, z listy rozwijanej wybieramy zapłać online. Tutaj wybieramy zapłać. Wskazujemy typ płatności, to jest na indywidualny rachunek podatkowy. Klikamy dalej. I teraz rodzaj podatku wybieramy PIT. Symbol formularza płatności wybieramy PPE. To jest symbol, który oznacza zaliczkę na podatek dochodowy od przychodów ewidencjonowanych. PPE. Tutaj na razie nic. Dajemy dalej. Wybieramy przez PESEL. Pokazuje nam się odbiorca płatności, nasz Urząd Skarbowy. Płatność idzie na rachunek, mikrorachunek podatkowy. Wpisujemy kwotę. W naszym przypadku było 556,6 groszy. Dobra. Wybieramy kwartał, wybieramy rok i wybieramy kwartał, za który płacimy, czyli za trzeci kwartał płacimy. Przechodzimy dalej. Mamy podsumowanie, kwota i dajemy akceptuj i zapłać. Płaci. Dalej postępujemy tak, jakbyśmy kupowali coś w sklepie internetowym. Logujemy się do swojego konta, potwierdzamy przelew i płacimy podatek. Drugi sposób to jest sposób taki, żeby zapłacić przez bank, normalnie zalogować się do swojego banku i zapłacić przelew podatkowy. Do tego mamy tutaj stronę podatki.gov.pl, generator mikrorachunku podatkowego. Zaznaczamy PESEL, wpisujemy swój PESEL, klikamy generuj i pojawia nam się rachunek, na który mamy wpłacić podatek. Kopiujemy go bez tego PL. Możemy sobie to wydrukować. I teraz logujemy się do swojego banku. Ja tutaj mam takie już przygotowaną kartę. Wchodzimy do banku. Tutaj jest akurat Inteligo, ale każdy bank ma swój układ.
To troszeczkę inaczej wygląda, ale przelewy, wybieramy przelewy. Tutaj wśród przelewów mamy standardowy między własnymi rachunkami. Wybieramy przelew podatkowy i klikamy sobie dalej. Przechodzimy dalej do wypełnienia przelewu. Wybieramy identyfikator PESEL. Tu nam się pojawia numer PESEL i tutaj w rachunek organu podatkowego kopiujemy, wstawiamy nasz numer rachunku, mikrorachunku podatkowego. Symbol formularza wybieramy PPE. Jeżeli tam jest jeszcze lista taka rozwijana, to PIT i PPE. I wybieramy okres, za jaki wpłacamy zaliczkę, to wpłacamy za kwartał, za rok 22, za rok bieżący i płacimy za trzeci kwartał. Wybieramy tutaj trójkę. Wstawiamy kwotę. Zlecona data realizacji przelewu wybieramy do 20. No oczywiście do 20 trzeba zapłacić. Wybieramy datę, klikamy dalej, potwierdzamy przelew i to jest wszystko. Takie czynności wykonujemy co kwartał. Jeszcze jest jedna rzecz, jeżeli uzyskałeś pierwszy przychód w grudniu, to zaliczkę wpłacasz do końca okresu wypełniania, składania zeznań rocznych podatkowych. Jeszcze później w rocznym zeznaniu podatkowym w PIT 28 zaznaczamy, że wybraliśmy wpłatę zaliczek w okresie kwartalnym i to jest właściwie wszystko. Jeżeli Ci się film podobał, zalajkuj, subskrybuj, komentuj. Dziękuję bardzo. Mam nadzieję, że film był przydatny. Cześć.